Artur dobitnie zniszczy małżeństwo Uli i Marka. Lekarz chyba nie zrozumie, że Dobrzańska żałuje zdrady i robi wszystko, żeby uniknąć afer z mężem. Artur będzie jednak cwany i mądrzejszy i nieźle namiesza w życiu pary. W 126 odcinku BrzydUla 2 rozpęta się wielka kłótnia między Ulą a Markiem, bo kochanek nawymyśla kłamstw Dobrzańskiemu. Nic dziwnego, że rozwód, który rozdzieli ich na zawsze, jest coraz bliżej.